Okres, w którym wychodzą karty drużyny roku, to jeden z najpiękniejszych momentów w każdej edycji gry. A co powiecie na to, że ja już znam całą jedenastkę piłkarzy, którzy będą w tej drużynie roku? A wy też chcecie poznać? Oglądajcie ten materiał do końca. A ja jeszcze na szybko dziękuję wszystkim nowym subskrybentom. Przypominam, zostawiajcie te subskrypcje, żebyśmy mogli lecieć jeszcze wyżej. No i jeżeli ktoś jeszcze sobie nie zdaje sprawy, to odcinki są codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. Dobra, zaczynajmy dzisiejszy materiał i koniecznie piszcie, co sądzicie o tej drużynie roku, z czym się zgadzacie, a z czym nie. Tutaj oczywiście z pomocą przychodzi niezawodny FUT Sheriff, który opublikował całą jedenastkę drużyny roku, którą żyje obecnie pół fifowego świata i jest ona na tyle potwierdzona, że po prostu gościu za każdym razem daje info, które jest pewne i w przyszłości możemy zobaczyć, że rzeczywiście to, co pisze, pokrywa się z prawdą. Tak dla przykładu tutaj macie całą drużynę tygodnia, która dzisiaj się pojawi. Jeżeli będzie taka, jak napisał, no to sami możecie sobie tylko zdawać sprawę, jak wiele informacji właśnie ten ziomek posiada. I tym samym wczoraj opublikował całą drużynę toty. Ja jeszcze tylko chcę was zaprosić na swojego Twittera, małpa mex Kamil Kozak. Jeżeli ktoś jeszcze z was nie śledzi, to macie link w opisie. Na start może być to dla was zaskoczenie, może nie. Oczywiście bramkarzem w drużynie roku w tym roku będzie Donnarumma i jedna ważna rzecz, tutaj chodzi przede wszystkim o to, jacy piłkarze będą. Wszelakie te statystyki ogólne, jak i te na karcie są jeszcze niepotwierdzone, więc proszę się nimi nie sugerować. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, jacy piłkarze w drużynie toty się znajdą według właśnie tych przecieków, które raczej potwierdzą się, bo zazwyczaj się potwierdzają wszystkie, jakie właśnie ten ziomek wrzuca. I pierwszym wyborem na bramce będzie pan Donnarumma. Oczywiście tutaj wiele osób się może nie zgadzać, bo tutaj proponowaliście chociażby Mendiego z Chelsea, no ale według tych przecieków właśnie Włocha zobaczymy. Czy prawy obrońca jest zaskoczeniem, czy nie? Tutaj wiele mówiło się o chociażby o Arnoldzie z Liverpoolu, natomiast w tym wypadku jest to również piłkarz Paris Saint-Germain i powiem wam, że jeszcze kilku piłkarzy właśnie z tego klubu będzie i co najśmieszniejsze, że P S G w tym roku nie wygrało nawet Ligi Mistrzów, a ma tylu piłkarzy. A nie, przepraszam, oni nawet nie wygrali swojej ligi, a mimo to posiadają kilku piłkarzy w drużynie roku. No ale już mniejsza z tym, w tym wypadku będzie to Hakimi. No i tutaj nie ma się co oszukiwać, że to będzie najlepszy prawy obrońca chyba do końca gry. No i tutaj zresztą zobaczcie na te statystyki, przecież to wygląda wręcz kosmicznie. Jego karta zwykła, którą gram do tej pory w moim dość drogim składzie, robi furorę, a co dopiero byłaby taka karta toty. No w każdym bądź razie karta endgame'owa. O mój Boże, zobaczcie, jak wygląda ta karta. Marquinhos na karcie drużyny roku. Według właśnie tych przecieków to właśnie Brazylijczyk będzie zasilał jako jeden z dwóch środek obrony i w tym wypadku mówimy o karcie, która może okazać się tak zabójczą, że to w ogóle głowa mała. Podstawowa wersja karty Marquinhosa w tym roku robi niesamowitą furorę wraz do pary właśnie z panem Kimpembe, ale karta jego toty, gdzie będzie miała te statystyki tak na maksa podniesione, To w ogóle brzmi jak jakiś kosmos. Czy Marquinhos zasługiwał na tą kartę, czy nie? Ja nie chcę wydawać tutaj osądów, na tyle P S G nie oglądałem, żeby wypowiedzieć się w ten sposób, ale myślę, że to przede wszystkim jest marketingowa zagrywka, jeżeli chodzi o takie karty jak Hakimi czy Marquinhos, bo są to karty endgame'owe i myślę, że naprawdę podkręcą sprzedaż na maksa. Ta karta już nie robi aż takiego wrażenia, ale mimo wszystko nadal jest niesamowitą, mianowicie Ruben Dias będzie zasilał parę obrony właśnie wraz z panem Marquinhosem, aczkolwiek Ruben Dias pewnie będzie tą kartą słabszą w tym zestawieniu, co nie zmienia faktu, że i tak moim zdaniem naprawdę Portugalczyk zasłużył na to, żeby w drużynie roku się znaleźć. Pep Guardiola to w ogóle jest jakiś cudotwórca, potrafi z byle piłkarzy zrobić zawodników najwyższej światowej klasy. No i Ruben Dias bez wątpienia obecnie się do takich piłkarzy po prostu do tego grona zalicza i moim zdaniem bardzo dobrze, że kartę drużyny roku otrzymał. To nie będzie, tak jak mówię, aż tak niesamowita karta meta jak Marquinhos, ale i tak będzie dobry. Jeżeli brakowałoby Wam połączenia z Rubenem Diazem, to pojawia się Cancelo i według właśnie tych przepowiedni on na lewej obronie znajdzie się jako karta drużyny roku. Również karta endgame'owa, jak możecie zobaczyć po statystykach, Cancelo na pewno będzie dawał sobie radę. Tutaj jeszcze wiele głosów się pojawia, że mogliby być to inni piłkarze, ale moim zdaniem akurat to, że będzie Cancelo, nie jest żadną ujmą, bo Portugalczyk również zasłużył sobie, żeby w tym gronie się znaleźć. I co ciekawe właśnie, że byłby hyperlink, już nie tylko, że Manchester City, ale również ta sama narodowość, także Cancelo lewym obrońcą prawdopodobnie na karcie toty w tym roku będzie. Piłkarz, który absolutnie na to zasłużył, był również nominowany do otrzymania złotej piłki, a mianowicie Jorginho będzie miał kartę drużyny roku. Ciekawi mnie, jak ona będzie wyglądać. Tutaj myślę, że nie jest to absolutnie żadne zaskoczenie dla kogokolwiek z Was. Jorginho nigdy za bardzo O P kartą w samej Fifce nie był. Ciekawi mnie, jak właśnie na karcie drużyny roku ta karta będzie odnajdywała się w realiach FIFA dwadzieścia dwa. Jeżeli chodzi o te statystyki, to nie skupiam się na nich, bo wiadomo, że one są tylko predykcjami, nie są w żaden sposób potwierdzone, ale moim zdaniem na pewno będzie to karta w gangu Gullita. Każda praktycznie karta drużyny roku musi być w gangu Gullita. Ten gang Gullita już nie jest tak wyjątkowy, jak był kiedyś, ale wciąż w jakiś sposób troszeczkę jest i Jorginho na pewno się w nim znajdzie. Ciekawi mnie bardziej jako taki ofensywniejszy S P D niż jakiś ofensywny pomocnik, ale moim zdaniem i tak spoko. Natomiast jeżeli chodzi o piłkarzy, którzy już tak typowo nie S P D ofensywny, a defensywny, no to N'Golo Kante po prostu wpisuje się w te parametry idealnie, ponieważ Francuz pojawi się w drużynie roku. No i jak wiadomo, Kante nawet na swojej zwykłej karcie jest spoko środkowym pomocnikiem defensywnym, A co tutaj dopiero mówić o jego karcie toty, która myślę, że również będzie end-, endgame'owa i bardzo mnie zastanawia, jak drogi będzie ten mały Francuz, bo co prawda w samej rzeczywistości jest to mały piłkarz, ale jego cena na pewno nie będzie mała i zresztą bardzo dobrze, bo moim zdaniem N'Golo Kante zasługuje na to, żeby być drogą kartą, ponieważ w samej FIFA jest dość kapitalnym zawodnikiem. Natomiast linię pomocy będzie zamykał Kevin De Bruyne, czyli kolejny piłkarz Manchesteru City i co prawda w tej jedenastce nie pojawi się ani Kimmich, który również zasługuje, ani Thomas Müller. W ogóle Thomas Müller to jest piłkarz tak strasznie niedoceniany, a przecież to, co robi Niemiec na prawdziwych boiskach, jest po prostu głowa mała. Thomas Müller również moim zdaniem zasługuje na to, aby chociażby w drużynie roku się znajdować. Natomiast go nie będzie, będzie Kevin De Bruyne, to już nie ma się za bardzo czym jarać, bo Kevin występuje w drużynie roku bodajże już któryś raz z rzędu i znowu to będzie taka O P karta, moim zdaniem już bardziej pasował będzie na S P O, chociaż ja osobiście polecałbym takim zawodnikiem grać typowo na S P, no ale to nieistotne, Belg w drużynie roku prawdopodobnie również będzie gościł. No i czas na mały, albo nawet nie mały, może dla kogoś duży skandal, ale dla mnie może nie jest to zbyt duży, ponieważ Leo Messi otrzymuje znowu kartę drużyny roku. Czy ja się osobiście dziwię? Absolutnie nie, na pewno Leo Messi pomoże ruszyć sprzedaż. No i cóż, Messi będzie w drużynie roku. Myślę, że też tak za bardzo nie zasłużył, chociażby z tego względu, że ten początek w tym roku w tej li-, ligę ma naprawdę beznadziejny. Moim zdaniem kompletnie nie potrafi się odnaleźć w realiach grania w Paris Saint-Germain, ale nie zmienia to faktu, że Leo Messi kartą drużyny roku w tym, y, sezonie będzie fifowym. No i czy słusznie, czy nie, to już Wam oddaję głos. To może kogoś zadziwić, może nie, ale moim zdaniem Kylian Mbappe takim dużym zaskoczeniem nie jest, mianowicie Francuz otrzyma kartę totalnej bestii. Możecie się z tym zgadzać bądź nie, ja absolutnie zdziwiony, tak jak mówię, nie jestem, chociażby zobaczcie, kto jest w tym roku ambasadorem tej gry, kto znajduje się na każdej okładce, mianowicie jest to właśnie Francuz Kylian Mbappe, no i po prostu E A musiała mu dać kartę toty. Nie wiem, co by musiało się stać, żeby ten ziomek w tym roku tej karty nie otrzymał, musiałby mieć jakąś długą kontuzję i po prostu E A by stwierdziła, że on by tej karty nie dostał. Natomiast nawet jeżeli by wtedy nie otrzymał, to na pewno by otrzymał ją jako dwunasty zawodnik, ale to już mniejsza z tym. Kylian Mbappe otrzymuje kartę drużyny roku i to będzie prawdziwa bestia. No musiał być, nie oszukujmy się, musiał być Robert Lewandowski z najbardziej chyba w tym gronie zasłużoną kartą drużyny roku. Polak otrzyma ją bodajże już po raz kolejny. Nie wiem, drugi bądź trzeci, nie chcę teraz tak dokładnie strzelać, aczkolwiek to nie gra roli przy tym, Że to jest tak niesamowicie wielkie wyróżnienie, że Polak zdobywa piłkarza drużyny roku i to właśnie on w tej jedenastce się znajduje jako ten piłkarz najbardziej na szpicy. Robert Lewandowski moim zdaniem jest to jedna z najbardziej zasłużonych kart, jaka kiedykolwiek była, ale to już mniejsza z tym, nie będziemy tak za bardzo wchodzić w ten temat. Myślę, że mało kto nie zgodzi się z tym, że właśnie Robert na tą kartę w tym roku zasłużył. Oczywiście pewnie jak to co roku nie będzie jakaś mega grywalna karta pod realia FIFA i pewnie będzie jedną z najtańszych, jakie będziemy mogli kupić, ale cóż, i tak fajnie, że właśnie Polaka możemy znaleźć. No i tak prezentuje się cała jedenastka Toty, która ma właśnie powstać. Co o niej sądzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Powiem wam tak, jest mega mocno nastawiona na marketing, bo takie karty jak Marquinhos, Hakimi, Kante, Mbappe, Messi to są absolutnie karty endgame'owe. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia dwunastego zawodnika. Ja bym się tutaj nie rozwodził, bo będzie to albo Neymar, albo Cristiano Ronaldo, ale tak szczerze nie wierzę w to, że Cristiano Ronaldo nie będzie miał karty drużyny roku. Moim zdaniem jako dwunasty zawodnik jest to pewniak, że właśnie Portugalczyk znajdzie się w tym gronie jako trzecia karta z tej narodowości. No i też moim zdaniem po prostu przez pryzmat sprzedażowy, marketingowy, że taka karta chociażby z Premier League będzie. Bardzo się zdziwię, jeżeli Cristiano Ronaldo dru- ka- w karty drużyny roku nie będzie miał. Neymar też powinien może być tym dwunastym zawodnikiem ze względu na to, że to też dużo zależy od fanów FIFA, ale imo największym pewniakiem jest Cristiano Ronaldo. Koniecznie piszcie, co sądzicie o tej drużynie roku. Pamiętajcie, że to są niby liki, ale one już tak obiegły świat i są z tak zaufanego źródła, że naprawdę się mega zdziwię, jeżeli tak nie będzie wyglądała ta jedenastka. Ja Wam tymczasem pięknie dziękuję za obejrzenie tego materiału, za wszystkie łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Do usłyszenia!